Mam do Ciebie bardzo ważne pytanie. Czy jesteś osobą, która ponad siebie stawia zadowalanie innych? Jeśli tak, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Cześć. Dzisiaj będę mówić do Ciebie o tym, dlaczego tak naprawdę bardzo duża część z nas, ta, która i ja, i Ty oglądająca dzisiaj to wideo, w pewnym sensie skupia się mocniej na innych niż na sobie. Powodów jest kilka. Przede wszystkim można powiedzieć, że te powody wynikają z naszych przekonań i wychowania z naszego domu rodzinnego, z którego pochodzimy, w którym to pewnie byłeś, byłaś w jakiejś roli. Roli być może starszego brata albo siostry, albo roli osoby, która lepiej ogarnia rzeczywistość, jest bardziej wyrozumiała, życzliwa w stosunku do swojego rodzeństwa czy najbliższych. I to właśnie Tobie przyszła taka rola w Twoim życiu zadowalania najbliższych. Ta rola, którą dostajemy bardzo często w swoim życiu lub sami w nią wchodzimy, czując, że mamy odpowiednią wiedzę, kompetencję lub po prostu osobowość do tego, żeby podnosić innych z trudności, wyciągać ich z dołków emocjonalnych, czy po prostu dawać im wsparcie, powoduje, że wchodzimy najpierw w naszym życiu rodzinnym, a potem już w różnych innych sytuacjach, bardzo często w rolę osoby, która zanim zastanowi się nad tym, czego sama potrzebuje, najpierw zastanawia się nad tym, czego potrzebują wszyscy w tym pokoju czy w tym pomieszczeniu, w którym się znajdujemy. I dlaczego my ten temat poruszamy? A poruszamy go dlatego, że tak naprawdę bardzo, ale to bardzo często moi klienci, którzy pojawiają się w procesach warsztatowych, w procesach coachingowych, mentoringowych, przychodzą do mnie na jakimś etapie swojego życia mówiąc: mam dość. W pewnym sensie można powiedzieć, nazwać ich taką kategorią męczenników. Są to ludzie, którzy przychodzą już bardzo mocno zmęczeni, żeby nie powiedzieć styrani, tą rolą w kółko można powiedzieć, uatrakcyjniania, rozmiękczania, podnoszenia wszystkich trudności świata codziennego, które, no właśnie, świadomie, nieświadomie na jakimś etapie zaczęli przyjmować w swoim pewnie wczesnym życiu, a następnie po prostu całe ich otoczenie przyjęło, że tak to już jest, że Asia i Marek zawsze, kiedy jest potrzeba, to oni wycierają, przynoszą chusteczki i są wsparciem i nie śpią po nocach, żeby pomóc najbliższym, a wszyscy inni w tak naturalny sposób po prostu z tego korzystają. Po czemu mieliby nie korzystać? I tutaj zadam Ci takie pytanie. A to pytanie, jeśli czujesz, że ten temat dzisiejszego odcinka jest o Tobie, to to pytanie brzmi, czy to jest tak, że Ty próbujesz w jakikolwiek sposób mówić o swoich potrzebach, o tym, że jest Ci z tym źle, albo komunikujesz swojemu najbliższemu otoczeniu, że jesteś tym zmęczony. Bo z mojej perspektywy, jeśli masz taką tendencję do zadowalania wszystkich dookoła, zaczynania w pewnym sensie swojego dnia od myślenia o innych, a nie o sobie, to tak naprawdę kluczowe pytanie brzmi: a. Czy to jest coś, co Ci służy? Czy to jest dla Ciebie dobre? A b. Czy w jakikolwiek sposób dajesz swojemu otoczeniu do zrozumienia, że jesteś tym zmęczony? Dlatego, że ten taki stan przemęczenia i takiego wyrzutu do całego świata o to, dlaczego to ja teraz jestem w tej sytuacji, bardzo często jest efektem braku świadomości po drugiej stronie naszych najbliższych, że to nas męczy. Bardzo często jest tak, że my pomagając sprawiamy wrażenie, że to jest dla nas fajne, przyjemne i być może nawet jest. Aczkolwiek, jak wszystko, dobre jest w balansie i ma swoje granice. W związku z tym, jeśli te granice w Twoim życiu są przekraczane przez Twoich najbliższych, oni muszą o tym wiedzieć. Więc jeśli jesteś w takiej sytuacji, w której czujesz, że tak jest, to pierwszą rzecz, jaką robisz, to bierzesz sobie kartkę, notes, długopis, notatnik być może i zapisujesz sobie odpowiedź na dwa pytania. Po pierwsze, czego ty dzisiaj, w tym momencie potrzebujesz, żeby czuć się dobrze ze swoimi bliskimi, ze sobą? Oczywiście pewnie odpowiedź nie będzie jedna, nie będzie oczywista, nie będzie krótka, ale wypisz wszystkie te rzeczy, których ty dzisiaj potrzebujesz w świecie idealnym. Na razie nie bierz pod uwagę, wyłącz krytyczny umysł, wszystkie takie wołające w głowie głosy pod tytułem tego się nie da zrobić, oni mi nie dadzą, albo się zbyt przyzwyczaili, albo nie dadzą sobie beze mnie rady. Wyłącz te głosy. Wypisz wszystkie te rzeczy, których ty dzisiaj potrzebujesz, żeby się czuć mniej zmęczonym, zmęczoną, żeby się czuć dobrze. Przede wszystkim, żeby przestać być w roli ofiary i męczennika, a żeby zacząć się czuć sprawczo. No i druga rzecz to zorganizuj, jak już będziesz wiedzieć, czego potrzebujesz, takie spotkanie ze swoimi najbliższymi, to jest ta trudniejsza część tego zadania, w ramach którego to spotkania opowiesz im bez wyrzutu, bardzo spokojnie, bez oceny, o tym, czego potrzebujesz, nadając kontekstu emocjonalnego tego, w jakim stanie jesteś. Takie komunikaty z poziomu komunikacji porozumienia bez przemocy. Jest to taki nurt w pracy komunikacyjnej z drugim człowiekiem, który zaczyna się zawsze od komunikatu, który osadzony jest o to, jak ty się dzisiaj czujesz. Czyli przykładowo, jeśli mamy do przekazania informację o tym, że denerwuje nas, że nasza rodzina nie pomaga nam na przykład w rodzinnych obowiązkach domowych i to ty jesteś tą osobą, która wiecznie wynosi śmieci i ładuje zmywarkę i sprząta i wkłada pranie i tak naprawdę jest to już tak zautomatyzowane, że nikt w domu nie zastanawia się nad tym, kto to robi, po prostu to się robi, czyli ty to robisz i cię to wkurza. To komunikat, który jest sprawczy, to taki komunikat, w którym nie mówisz, bo wy zawsze, albo bo ja ciągle, albo bo wy nigdy. Tylko siadasz naprzeciwko swoich bliskich I zaczynasz ten komunikat od swoich emocji i potrzeb. Czyli drodzy kochani, chciałem Wam powiedzieć, że jestem zmęczony, zmęczona, wyczerpany tym, że wszystkie te obowiązki, które mamy w domu, to ja o nich myślę, wstaję myśląc o nich i idę spać myśląc o nich. I chciałam Wam o tym powiedzieć. Czy moglibyśmy, i tu ważna sprawa, nie przerzucamy winy, czy moglibyśmy wypracować wspólnie jakiś system, który pozwoli nam na to, abym czuła się mniej zmęczona? Daj znać, czy to ma sens w komentarzu, czy ten sposób komunikacji Ci odpowiada i czy to jest taka forma, którą jesteś w stanie, właśnie bez takiej, można powiedzieć, przerzucenia winy na drugą stronę przez płot, zakomunikować tak naprawdę, czego potrzebujesz. To jest taki pierwszy krok do tego, aby zacząć w pewnym sensie od siebie. Jest takie zdanie, które ostatnio napisała jedna z moich obserwujących na Instagramie, na który Cię serdecznie zapraszam, Magdalena Daniłoś, znajdziesz mnie na Instagramie. Jedna z moich obserwujących napisała ostatnio takie fantastyczne zdanie: dając sobie, daję innym. I to jest jedna z tych rzeczy, którą chciałabym Ciebie teraz zachęcić do tego, żebyś dała sobie. Czyli takie przyzwolenie na to, że masz prawo mówić o swoich emocjach, trudnościach, o zmęczeniu swojej najbliższej rodzinie, partnerowi, partnerce, dzieciom, przyjaciółce. I jest to absolutnie normalne. Wiem, jeśli jesteś zadowalaczem, to prawdopodobnie nie masz tego typu przekonań dzisiaj jeszcze w swoim systemie, ale każda jedna sytuacja, w której będziesz o tym mówić drugiej stronie, spowoduje, że coraz mniej będziesz trudności czuła w tym, aby przekazywać swoje potrzeby drugiej stronie, a coraz częściej będziesz czuł sprawczość i zaufanie w stosunku do siebie. Zacznij od siebie, tak się nazywa grupa abonamentowa, którą prowadzę od listopada i 3 listopada rozpoczynam właśnie pracę z grupą ludzi, która ma dokładnie takie wyzwanie, czyli wyzwanie stawiania problemów, wyzwań i priorytetów całego świata ponad swoimi. W cyklu 12-tygodniowym, 12 tygodni pracy tematycznej będziemy pracować nad takimi aspektami jak emocje, nasz umysł, uważność, akceptacja. To są wszystko obszary, nad którymi będziemy pracowali w trakcie 12 tygodni pracy na tej grupie. Kiedy te 12 tygodni minie, a będziemy pracować w cyklach tygodniowych, zaczniemy z powrotem. Możesz dołączyć do nas w cyklu właśnie 12-tygodniowym, wykupić dostęp do tej grupy 3-miesięczny. Możesz też wykupić miesięczny dostęp do grupy po to, aby sprawdzić, czy pasuje Ci sposób, w jaki pracujemy, czy mój styl pracy i obszary, które zaproponowałam, pasują Ci właśnie w pracy nad sobą i nad, no właśnie, stawianiem siebie na pierwszym miejscu w swoim życiu.
Dlatego jeśli czujesz, że chcesz zacząć dbać o siebie, troszczyć się o siebie i przestać stawiać wszystkich, cały świat ponad własne potrzeby, to Zacznij od siebie to właśnie grupa, do której chcę Cię dzisiaj zaprosić. A tymczasem zasubskrybuj ten kanał, będzie się tu pojawiało w najbliższym czasie dużo nowych właśnie tego typu obszarów poruszających filmów, dlatego już mam nadzieję teraz zostajemy w kontakcie tu na YouTubie, a z częścią z Was widzę się już niebawem na grupie Zacznij od siebie. Do zobaczenia.